Uwierz lub nie, to jest twój świat. Świat, który poznajesz na swój wyjątkowy sposób. Ci ludzie nie zdają sobie sprawy, że każdy ma swoją historię. Ty też. Moja historia rozpoczęła się w Syrii, gdzie przez piętnaście lat doskonaliłem sztukę kebaba, zgłębiając sekrety i oryginalne przyprawy, których nie znajdziesz w całej Polsce. A dziś dzielę się swoją pasją, tworząc Arabia Kebab. To miejsce, w którym każda potrawa powstaje z najwyższej jakości składników, według receptur przekazywanych z pokolenia na pokolenie. Każdy kęs to połączenie miłości do gotowania i szacunku dla naszej kultury. Ciesz się życiem po swojemu z Arabia Kebab. Arabia, inna odsłona kebaba, prawdziwie autentyczna. Odwiedź nas już dziś i odkryj, jak smakuje prawdziwy kebab.